Witam Was serdecznie, aktualizacja pogodowa. Na Świdnicy, tam macie kwazara koło mojego lasu. Tam jest kwazarek. Tam pomiędzy lasami mamy Świdnicę. Tam nie wiem, czy jest widoczna. Tam pod, nad paluszkiem. O. Katedra. Jest szansa, że tam padało. Szansa jest, że tam pada. Na pewno im pada. Tam, tam, za tamtym lasem jest ta dziadowska pszenica. I stamtąd wraca żona Kornelia i mówi: mężusiu, jak tam lało? Mówię, gdzie? Mówi, człowieku, oberwanie chmury. No to to oberwanie chmury. A zobaczcie, jak u mnie na wsi pada. Leje! I no się jeszcze chyba kurzy. <laughs> No nic, ryzyko. Może nas tu złapie. Także Kornelia chwaliła się, że przywiozła deszcz. No ale tego deszczu nie widać. No. I po co ten rów by tak prosto jechał i... Bo chociaż człowiek dobrze napędził, a tak? Aj, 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 aj. O! Tam jest Chrobry. O, widzicie, jak to fajnie z takiej górki widać? A tam kwazar. O! No dobra, zaczyna padać coraz mocniej, może chociaż te dwa litry na wmycie. To było pole robione w ogóle przed jeszcze tymi opadami deszczu i tutaj chyba, nie wiem, ruszać, nie ruszać, decyzja będzie podjęta, zobac-, zobaczymy, co to się okręci. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.